Z pewnością nie należy myśleć o tym, że jesteśmy na końcu pandemii. My jesteśmy z punktu widzenia historii ludzkości i tego wirusa na początku egzystencji tego wirusa w naszym społeczeństwie. Z pewnością z tym wirusem zostajemy na długo. W tym dokładnie momencie, latem 2022 roku, jesteśmy w trakcie narastania fali zakażeń wirusem SARS-CoV-2, wariant Omikron AB4, AB5. Biorąc pod uwagę to, w jakiej sytuacji epidemicznej są kraje, które są położone na zachód od Polski, jesteśmy w takiej sytuacji, w której należy się w Polsce spodziewać przyrostu liczby osób zakażonych. Ta fala wariantów w skrócie Omikron 4 i 5 rozpoczęła się w Portugalii. Czerwiec, koniec maja. W tej chwili we Francji notuje się 200 tysięcy przypadków dziennie zakażeń, Wielka Brytania 500 tysięcy zakażeń dziennie, w Niemczech 190 tysięcy. My jesteśmy opóźnieni względem krajów na zachód od Polski o około 2 do 3 tygodni. Także u nas należy się spodziewać, że w ciągu najbliższych 2-3 tygodni również wzrośnie liczba osób zakażonych, w szczególności zakażonych objawowo, ponieważ zgodnie z rytmem przebiegu łańcucha zakażeń mamy do czynienia z taką sytuacją, w której rozwój liczby osób zakażonych objawowo potrzebuje pewnej dużej liczby generalnie osób zakażonych. Pamiętajmy też proszę o tym, że ten wariant AB5 to jest wariant, który umyka naszemu systemowi immunologicznemu. To oznacza, że organizm nasz nie rozpoznaje w pierwszej kolejności ataku tego wirusa jako czegoś, co zna, natomiast szczepienia bądź też świeża odporność chroni nas przed ciężkim zachorowaniem. Z tego punktu widzenia decyzja Ministerstwa Zdrowia o tym, żeby nie wprowadzać jeszcze takiej sytuacji krytycznej, krytycznego działania jest decyzją sensowną, natomiast z punktu widzenia ochrony nas, obywateli, przed konsekwencją zakażeń jest to decyzja, która jest nieroztropna, ponieważ za tą decyzją dotyczącą hospitalizacji nie są podejmowane kroki mówiące o przywróceniu biernej ochrony epidemiologicznej, a więc noszenia maseczek w miejscach takich jak transport publiczny, kina, restauracje, miejsca, gdzie jest duża gęstość osób. Pamiętajmy proszę o tym, że wariant Omikron w każdej z tych form jest wariantem wysoce zakaźnym na poziomie zakaźności odry, a więc to jest naprawdę rekordowo łatwo przenaszalny wirus między nami. Nie wracamy do restrykcji dystansowania, wracamy do biur. Jesteśmy w trakcie wakacji. Bardzo chętnie Polacy ruszyli na wakacje zagraniczne. Tymi destynacjami są kraje, w których w tej chwili jest duża liczba zachorowań. To oznacza, że wracając do Polski możemy przyjechać zakażeni.